Święto podarunków. Dzisiejsze zrabowane prezenty.
Bonjour, bonjour.
<laughs> Ten kabel był dłuższy. Gnoju jeden.
Jakieś 5 minut temu.
Bonjour, bonjour! Sponsorem dzisiejszego wpierdolu jest MasterNeonLIVE, Byśbut i Żel, Żel, Super Żel.
Jest byś but.
I la baguette. Zatrzymam Helenkę, zacumowałem.
Parkowanie na typowego polskiego Janusza, nie?
Ja tylko po zapasy, spoko panowie. Za chwilę odpływamy.
Ta biorę szable i pajstola.
O, widzę, że z tobą też już źle. Trzeba dzwonić do TVN. Od klątwienia mówię, jutro ten, spotykamy się na górze Chiliad.
Człowieniu, jak Zercosta podejdzie do mnie, to jak mu ciachnę to szablo, to i no.
Co oni w ogóle odwalili? Ustawili się na ostrzał na nas. Bait idealny, słuchajcie.
Pojęcia. Ich jest dwóch czy jeden?
Uch.
O! Znowu ten popierdzielony szabelkowiec! Przyda się, bo mi znowu zdejmie z pistola.
Gili kasowej.
No! A, zatonęli, tak? Uratował mi banan.
Banan.
Zapamiętajcie ten dzień, w którym Neona uratował banan. <laughs>
Dokładnie tak sobie wyobrażałem Bezgrzysza. Kule smalcu.
No nie mogę. Jeszcze ta emotka, no nie. Nie będą się wytwarzały odkształcenia zmęczeniowe.
W sensie, że nie, tak?
Tomek, kończyliśmy studia, zacznijcie się wyrażać po inżyniersku.
Ja pracuję w zawodzie i u nas się mówi, że nie.
Uuu, tak shot!
Brawo.
Kotwa! No i znowu nie strzelają broń.
Dobra, lecę do siebie, bo nudzi mi się.
No.
Ta dziura.
Tylko planderów potrafią używać?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday, dear Neon.
Happy birthday to you.
Birthday to you.
Buziaczki dla was.
No to dawaj jeszcze raz, no. <laughs>
Słyszę typów, jak biegają, chyba po wyspie, tak.
Dobra, zbieram w razie czego rozkazy, żeby mieć.
Uuu, jednego mam. Pilnuję go właśnie.
Dostał.
Chodźcie do mnie.
Biegnę.
Ja to kameruję. Albo nie.
Dostał.
Uwaga! Gotowy?
No, próbuj.
No.
Lecę!
Działa!
Leć.
W górę poszedł.
Leci jeszcze.
Jak jeszcze lecę? Patrz!
102 metry.
No, to się ma taką naprawdę prędkość strasznie dużą jeszcze po tym.
You cannot sell this there. Hey, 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 what the f***? I'm friendly. Jezu. Sea of Thieves, panowie. Sea of Thieves. Okej.
Nie chcą pomocy, to nie. Jak ja bym wygrała Mam Talent, ponieważ my z rodzicami nie mamy własnego domku, to ja bym wybudowała domek.
Mieszkamy w kartonie.
A tak naprawdę to bym chciała sobie kupić petardy!
<laughs>
To będziemy tak napierdzielać fajerwerkami? No co jest?
Wszystko nie...
Ten kabel był dłuższy! That what she said! <laughs> Tak?
Ej, czy ty miałeś deckshot? Ja...
Chyba mnie zabiją. Nie, jeszcze nie.
Brawo.
A ja u siebie nie mam tego storage'u.
Jakiś turysta z dreadami jeszcze.
Dobra.
Nerwarien na wakacjach.
O, pomocy, mam mało żarcia!
Robię jak tak.
O, i powstał.
O.
Gdzie on jest? Żygał się na mnie!
Podniesie mnie.
No k***ać!
No.
Podniesiecie mnie?
Przestańcie na mnie żygać! Co?
A, Klat, ty co ty robisz?
O, cześć!
Klat, myśl.
Dobra, ja w sumie... Byłem obrzygany, a go dojechałem.
Pierdolę.
Nie, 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 nie musisz. Zbugowałem gierkę.
No nie.
Sobie chillujesz i nagle taki chłop.
To leci.
Dostanie się tak wylecieli.
Jeszcze jeden, dwa. Dawaj. Jeszcze trzeci leci, uwaga.
Co tam słodziusie, kociusie robicie, a ja nic nie widzę.
Czwarty jeszcze leci. Ja mam trzy ogólnie.
Ale on jest spocony. Ciało do ciała mi się puściło. What the f... Mają kotwę.
Brawo, Kamil.
Jednego wypchnąłem. Musiałem wyskoczyć, ale żyje.
Spoko, spoko, jesteśmy dwóch. Podnieśli.
Odkręcam.
Nie, nie podnieśli.
Podnieśli kotwicę. Chyba.
Ja ich odpycham.
Nie? Podnieśli. Jeden leży.
O, muszę zjeść. Uff.
To nie pójdzie im tak szybko.
Zarąbisty jest ten skill, jak jeszcze tak tą beczką nie był.
Pokaż.
O jest.
To jest tak piękna twarzyczka.
Dobra, lecę ciaptakowi neonowi po.
Dobra, ja odkręcę na lewo trochę, żeby sobie...
Giga kasztan zesłany na akcję, powtarzam. Desant, przygotowany do desantu.
Chodzi?
Od teraz to ja jestem Sprite, a ty jesteś pragnienie.
Dzisiaj Neon w tym sweterku wygląda, jakby miał w garażu swój własny startup założyć.
Widzicie to?
Widzisz mnie?
Pokaż to!
Pokaż
Ja
Przecież jest piękne.
Czekaj.
Ile tu jest dział?
Okropnie. Widać, że to jest nowy tryb.
Jakie to jest wielkie! Kurna, ponad 1000 desków! Ale kulów! Jakiś nick jest za sterem i nawet go nie trzyma.
Grubo, grubo. Ale tu jest ten.
A to jest cooling down! A coś ten gościu za sterem jakoś mi się nie podoba. Już widzę, że nie grał w sota. Jestem fanem! Lecę teraz złotym graalem. Kompletnie mnie się tu nie spodziewają. Jednego zabiłem.
Statek na horyzoncie! Egipski, panie kapitanie,
<laughs> Egipski! No tak będzie lepiej.
No to dobra, to się napier...
No. Kurde, ale dużo Polaków, ja ciekaw, czy jest jakiś...
To będzie deckshot?
Nie.
Kuźwa, ktoś fajerwerki.
Kurde, na prowiew! Tak, jednego wy zabiliście, jednego nie wiem, czy nie zabiłem z tej. Z Plandera. Jezu, dlaczego to nie strzela?
Czekaj, czekaj, bo...
Co?
Jesteśmy na fali.
Bo my mamy dużo drewna, weźcie sobie je.
Nie podoba mi się, jak oni tak ze mną rozmawiają. Jakby to jest dla mnie takie... Kurwa, już mi się nie chce ich zatapiać.
Ale już zatonęli właśnie.
Dziwnie topię takich, wiesz, miłych ludzi dla siebie.
Bez kitu. Kociorek, jak możesz. Puszczam kotwę.
Na lewo.
Ja podnoszę dwójkę.
Tak.
Jeden zabity.
Terenek mam, zaraz wracam.
No wybacz.
Spoko, spoko.
Wszystkie żagle podniosę.
Mają kotwicę?
Tak, mają kotwę.
Dobra. Patrzę drabinki, bo będzie do nas wchodził. Wchodzi z prawej drabinki chyba. Keg? Co ty robisz, Keg?
Zginąłem.
Łatajcie nas! I zaczął do nas płynąć, ale był bliżej jeszcze swojego, więc stwierdziłem, że strzelę w Kega. Co tam słychać, szczeniaczki wy moje?
Poczekaj, skoro my jesteśmy szczeniakami, to znaczy, że ty jesteś
Kim? Kim jestem, Bysiu?
Szczeniaczkiem.
Tak? Kim jestem? Lorek, ty zabójco.
No i Apollonie Scavenger.
Kadłub, liny, spodnie i ze skrzyni legendarnej lampa!
Wow.
Tak jest!
Nie, ale wiecie co jest śmieszne w ogóle w momencie, kiedy dodaję fajerwerki? Naszej załodze już nie trzeba puszczać pissbola, wystarczy, że po prostu wejdzie jakiś typek, zostawi skrzynkę z fajerwerkami na statku, ale automatycznie wszystkie armaty są w górę.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
No tak.
<laughs> Jaki entuzjazm!
No, jakoś tak
Płacisz pan, czy wypie... <laughs> Taki nasz mały sotowy jaskier.
Deski, tanio, deski, $1, $1, tanie deski. Nie!
Przykra sprawa.
Wysiłku.
Proszę. <laughs> Jaki cool, jaki
A wiesz, że to mnie ściąga? Wiesz, że to mnie ściąga na boki? Że ciężko się tak prowadzi? To jest dobre na graczy.
Ale head! Powiedzmy, że wyglądam jak gejsza, ale jak taka prehistoryczna gejsza. Strój Swietłany, zobaczcie, jest ruda.
Cicho, sukienkę zmieniał.
Bym szedł na streama do Amouranth, a potem tutaj bym zobaczył ciebie, myślę, że pomyliłbym się. Zobaczcie, jakie to mapki.
Mermaid i Croissant.
Croissant.
Co? Jakie croissant?
No, rogalikowa ta obok nas.
Właśnie, po pierwsze to się wymawia croissant.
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 Brawo, Neon.
Panowie, zapraszam tutaj do mnie.
Lola, ale sy***nęłaś maseczkę, no nie mogę, kochana. Ile dałaś? Jakaś promka w Lidlu była, też muszę sobie kupić.
Tak, daj spokój, 10 dublonów za godzinę, co to jest? <laughs> Jakie nogi do samej ziemi!
Jezu!
No i zrobią tak jak my. Jeden będzie przy tym, jeden szybko się wyloguje, on opuści wtedy gildię i od razu się drugi zaloguje.
Jest typek.
Może łódkę mają to.
Easy.
Co, Fortuny Ateny?
Easy.
Tak, jesteśmy piratami. Aż tak bardzo widać?
Za dnia wybitny florysta, zaś nocą szkarada, okrutny pirat, master neon, siorba rosołu, konsument warki żywca i harnasia.
Król kebaba i majonezu.
Czka!
No, czyli nie działa.
Płaczka! Pomóżcie! No i zatonęliśmy.
Nie.
Ale to...
Ja pierd...
Co jest, halo? Halo, ja spadam w wodzie.
Właśnie tam się nie da wejść, no.
Patrz, Neon.
O.
Co jest?
I tego huba nie daj Boże podłączyć.
Chodź, jak rzucisz kotwę, to trzymaj się przodu.
Żabelka.
Okej, go. Jezu, chciałem tego widzieć.
Czy możesz dać nam trochę prywatności?
No bo jest na sztormie, więc się buja.
Trzeba sprzedać i klapsa.
Enka, nie boję się.
Sprzedać i klapsa i będzie git.
Sposób bycia na wszystko. Sprzedać klapsa.
Nie ruszaj się.
That's what she said.
Wiesz, Grysia, myślę, że to będziemy musieli zadzwonić do tej takiej wróżki na TVN.
Jaką był? Wróżbita Maciej, Wieszczka Karyna. Był ten, Stefan Czarodziej.
Widzę, że to obeznany.
Gwiezdny Karol. O.
On no, powie swoje pierwsze słówko. Chodź, patrz, <laughs> patrz, patrz.
O, zaraz powie mama. O.
Jedź płotka.
Jedź płotka. Do mnie. Skoczył. Dobra, S. W ogóle nie wiem, czemu go wcześniej rozwijam. Dobra, finish him! O masz. Patrz, jakie fatality.
Ba, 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 dobra, ruszamy. To ja wytrzeźwieję tutaj, chłopaki, a wy płyńcie.
No on nic nie robi,
Stają ostro, nie wiem, czy ich złapię.
Ja się respię już. Mam black screena w momencie.
Nie złapałem się.
No, strzeli ten blunder!
Ty kur... Jest tylko jedna zasada. Zasada 3K. Kino, kolacja, kopulacja.
Uga czaka, uga czaka, uga czaka, uga czaka, uga czaka. Łap! Łap!
Przyjmuję. Co za czubki?
Złapie, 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 złapie. O nie, prawie złapałem. Leci!
Pierdzielić się w ląd.
Naprawdę! Kula armatnia mnie zabiła ze statku szkieletowego. Uga czaka, uga czaka, uga czaka. O, ten czas zapier... Myślę, ja, ale mama dobrze mówiła. Synu, jak skończy 18 lat, to będzie tak, że będzie ci szkoda. O, jak to leci. Co ty robisz? Mówiłem, turlaj się.
Patrz no, na Liszu się na pal nabiła.
Nie, ja zeskrynuję, wyślę Aliszuk.
Liszuk, właśnie stąd, właśnie stąd, chodź powiedziałem. Kurwa.
Palimy gumy.
Ale kotłuje.
To chyba nie te Chip and Dalesy, które zamawiał.
Neon, jak pięknie makaronę tańczysz.
Widzę, przychodzi baba do lekarza z żabą na głowie i lekarz się pyta, co pani dolega, a żaba odpowiada, jakieś gówno mi się przykleiło do dupy.
Jak nazywa się żona kucharza po siódmym rozwodzie? Usmażona. Codziennie i wszyscy wychodzą z tego serwera i nikt nie gra i po prostu gratulacje, udało ci się.
Boże, ile tu tych szmat, ja pierdzielę.
Ja pierdzielę!
No,
Co to było? Poloni już mówi miesiaczku do nich.
Misiaczki wy moje. Mały kurczak, wiem, że tam jesteś.
O Polonie to jest romantyk, słuchajcie.
Uderzyłem ją 5 razy z siekiery, co mogła się wykrwawić.
Tak się, kochani, buduje polskie domy. Filozofia architektury współczesnej to jest elastyczność, tak? Kierujemy się elastycznością. Nasz dom musi się umieć dostosować do każdych warunków.
Hello!
Hello! Dobra, wystarczy.
Ja tego nie będę łatać. To ja załatwię.
Na dwa fronty działam, jestem podwójnym agentem. Eo. Nie będzie werny wspólną twarz. Kurna. No nie! <laughs> Kurna, jak Jarek spocony jest, no nie. A ja się zbugował robot śmiesznie. Ale ham!
Odpiął ci?
Tak! Jak mnie porobił w ogóle? Kurda, 200 IQ po prostu.
Porobiony przez Sailora.